Oto Grand Seiko SBGY007, znane również jako Grand Seiko Omiwatari. I moim zdaniem jest to jedyny zegarek tej marki nie posiadający żadnych dyskwalifikujących go wad. I właśnie dlatego zagościł w mojej kolekcji na trochę dłużej niż poprzednie zegarki Grand Seiko. Nazwa Omiwatari wzięła się podobnie jak w przypadku innych przydomków zegarków tej marki od jakiejś bzdurnej historyjki, czerpaniu inspiracji z natury. Ja sobie przytaczanie tej historii odpuszczę, bo to jest kolejny zwykły marketingowy bełkot, który próbuje dorobić historię do rzeczy tak trywialnych jak tarcza zegarka. Ale nie zmienia to faktu, że ta tarcza, podobnie jak inne od tego producenta, jest wyjątkowa i po raz kolejny odgrywa tutaj główną rolę. W zależności od źródła i kąta padania światła potrafi wydawać się gładka, biała, a czasami aż kipi od detali, ale to w taki bardzo subtelny sposób, w sposób, który pozwala ci dostrzec te detale wtedy, kiedy chcesz na nie spojrzeć, nie taki, który przykuwa spojrzenie. Podobnie jest z kolorem. Mieni się od białego, o którym wspomniałem, po taki właśnie jasno niebieski. Nigdy nie wpada w niebieski nasycony, który byłby w jakikolwiek sposób krzykliwy. Więc jeśli kolor tarczy był tym czynnikiem, który przeszkadzał ci patrzeć na ten zegarek jako taki wybór na garniturowca, to zaręczam, że on zawsze wygląda subtelnie i w mojej ocenie świetnie się do takiej roli nadaje. I ja go właśnie tak traktuję. Mimo posiadania w kolekcji bardzo tradycyjnego Vacherona w różowym złocie, to właśnie GS jest moim domyślnym wyborem do eleganckich stylizacji. Zakładając go na rękę, ja po prostu zapominam, że on tam jest. I ja właśnie tego oczekuję od takich zegarków, takiej subtelności, niewidzialności na nadgarstku. I Omiwatari to wszystko dostarcza. On po prostu znika, wtapia się. Ergonomia jest naprawdę wzorowa. Wszystko dzięki tej stylistyce koperty. To, co ją wyróżnia na tle innych modeli, to właśnie ten obły design. Bez tych słynnych, pozbawionych dystorsji lustrzanych polerek Zaratsu, które stały się znakiem rozpoznawczym Grand Seiko w ostatnich latach. I ja wiem, że znajdą się osoby, które te eleganckie modele odrzucą choćby z tego powodu, ale ja jakoś nie tęsknię.
Owszem, te pięknie wypolerowane, kanciaste koperty mogą imponować, ale w praktyce dość średnio się je nosi. Mają fatalne bransolety, a sposób umieszczania otworów na teleskop sprawia, że też dość średnio noszą się na paskach. A przynajmniej ja miałem takie odczucia. Takie zegarki instagramowo-szufladowe do zbierania lajków i odłożenia do szuflady. No i są ponadto grube w tym złym znaczeniu, w takim, w którym ta grubość w żaden sposób nie jest wpisana w design zegarka. A jak sami widzicie, ten tutaj gruby na pewno nie jest. Ma dokładnie 10 mm, ale ze względu na to, że samo szkło będzie miało z 2 do 3 mm, to na ręce wydaje się wręcz ultra cienki. Lug to lug to bardzo kompaktowe 44, a średnica 38,5 mm i nie wiem, jakie są wasze preferencje, ale dla mnie to są idealne rozmiary dla garniturowca. No może poza szerokością paska, bo tutaj znów mamy 19 mm, ale ja tam wciskam paski 20 mm zamontowane na zakrzywionym teleskopie i wydaje mi się, że wygląda to wystarczająco dobrze. A w środku mamy trzeci filar świetności tego zegarka. Jest to manualny mechanizm Spring Drive ze wskaźnikiem rezerwy mocy umieszczonym od spodu. Oba te wybory były wyczekiwane przez fanów marki. Wskaźnik rezerwy mocy, który towarzyszył zegarkom z tymi mechanizmami, był umieszczany zazwyczaj na froncie na godzinie 7:30. I zarówno entuzjaści, jak i przeciwnicy marki zgodnie twierdzili, że psuje design tarczy, czyniąc go chyba jedynym aspektem tych zegarków nie budzącym jakichś skrajnych opinii. Natomiast te manualne wersje mechanizmów Spring Drive wcześniej były dostępne wyłącznie w Credorach, czyli zegarkach tej ultra luksusowej marki od grupy Seiko. Pojawiły się później w Grand Seiko wykonanych z metali szlachetnych, a Omiwatari było pierwszym zegarkiem stalowym, który doczekał się tego mechanizmu. I moim zdaniem jest to takie małe dzieło sztuki. Już nawet pomijając kwarcową dokładność tych mechanizmów oraz ten hipnotyzujący ruch wskazówki sekundowej. Uważam, że on jest przede wszystkim pięknie wykonany. Tutaj obok kultowego już mechanizmu 4400 od Vacherona. Jeśli nie oglądać tego pod jakimś ekstremalnym makro, porównując obróbkę ręczną, to myślę, że są one do siebie bardzo podobne w sposobie, w jaki po prostu imponują, w jaki przyciągają wzrok.
A jeśli miałbym wskazać jakąś ewidentną przewagę jednego nad drugim, to będzie to praca koronki i odczucia z nakręcania zegarka występujące właśnie w Grand Seiko. Ostatnim, czwartym filarem siły tego zegarka są klasyczne już dla marki wskazówki i indeksy. O ile koperta przestała być pokazem możliwości w obróbce metali, tak elementy tarczy to nadal jeden wielki popis kunsztu i dbałości o detale. Pewnie na tym etapie oczekiwalibyście, że zacznę trochę narzekać na ten zegarek, ale to się dzisiaj nie wydarzy, bo ja tych wad zwyczajnie nie dostrzegam. No może poza tym, że traficie czasami na misie o bardzo małym rozumku, którym będziecie musieli odpowiadać na pytanie, po co kupować kwarcowe Seiko w cenie Rolexa, ale no cóż, taki <laughs> mamy klimat. Można z tym żyć. Myślę, że zegarek to wynagradza. Co do ceny, to jego salonowa wynosi około 37 tysięcy złotych i myślę, że już ta cena dość adekwatnie odzwierciedla to, co dostajemy. A fakt, że na rynku wtórnym możemy go dostać w sporo niższych cenach, czyni go w moich oczach jednym z najlepszych dealów, jeśli chodzi o zegarki eleganckie. Wiecie, mnie zawsze lekko bawiło to mówienie o zegarkach Grand Seiko jako tych dostarczających jakość o wiele wyższą niż ta cena sugeruje, zwłaszcza w odniesieniu do tych fatalnych bransolet i dość pokracznych kopert. Zresztą tę moją rezerwę wobec sportowych Grand Seiko podtrzymuję. Myślę, że potrzeba jeszcze jednej lub dwóch generacji, żeby pozbyć się wszystkich wad tych konstrukcji. Ale Grand Seiko w wydaniu eleganckim to dla mnie zegarek doskonały. Ja bardzo rzadko wypowiadam się w tym tonie, zwłaszcza o zegarkach moich, bo mam taką brzydką cechę, że im dłużej czegoś używam, tym więcej wad dostrzegam. Ten tutaj jest takim miłym wyjątkiem od tej reguły. Naprawdę doskonały zegarek. I tym miłym akcentem zakończę. Do zobaczenia następnym razem.